Trójki i czwórki. A czwórkę razy i 5 czwartych. 81 i 4 i 5 to jest 1, czyli wynik jest 2 do potęgi 2 za nawiasem do potęgi 5 czwartych. W zbiorze o poziomie na zbiorze zadań Oficyny Trzeciej. Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszej lekcji jest potęga o wykładniku wymiernym. Proszę, abyście pytania zadawali w komentarzach. Zacznijmy od przypomnienia, że liczba wymierna to jest taka liczba, którą da się zapisać w postaci ułamka zwykłego. I zapiszmy definicję potęgi o wykładniku wymiernym, najlepiej na kolorowo. Definicja ta składa się z dwóch części. Po pierwsze, a do potęgi L przez M to się równa pierwiastek stopnia M z A do potęgi L. Ale oczywiście musimy zapisać stosowne założenia. A występuje tutaj pod pierwiastkiem, dlatego też wiemy, że A jest większe lub równe od zera. M jest stopniem pierwiastka, czyli to znaczy, że M może być liczbą naturalną, ale z wykluczeniem zera i jedynki. I L jest wykładnikiem potęgi. L w tym wypadku należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. I druga część definicji. A do potęgi minus L przez M. My już znamy potęgę o wykładniku całkowitym i wiemy, że pozbycie się minusa przy wykładniku jest związane z wzięciem odwrotności tej liczby, którą podnosimy do potęgi. W związku z tym otrzymamy 1 przez a do potęgi L przez m. Ale możemy pójść dalej z tym zapisem i napisać, że to jest 1 nad pierwiastek stopnia m A do potęgi L. Tutaj również dopiszemy do tej drugiej części założenia, ponieważ pierwiastek z A znajduje się w tej chwili w mianowniku, dlatego A jest większe od zera w tym wypadku. M należy do zbioru liczb naturalnych z wykluczeniem zera i jedynki. Natomiast L należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. Mam nadzieję, że Państwo zdążyli zapisać tę definicję. Teraz będziemy rozwiązywać zadania. Zadania ze zbioru zadań dla klasy pierwszej z oficyny wydawniczej Krzysztof Pazdro. W zbiorze o zakresie podstawowym te zadania znajdują się na stronach 79, 80 i 81. Natomiast dla tych, którzy posiadają zbiór o zakresie rozszerzonym, jest to na stronie 88, 89 i 90. I zacznijmy od pierwszego przykładu. Na stronie 79, ale to jest zbiór o zakresie podstawowym. Zadanie 300, przykład C najpierw. 81 do potęgi 1 druga. Jeszcze myślę, że zmieścimy tutaj, zapiszemy jakiś przykład. Tablica nie jest duża, więc trzeba ją często mazać. 81 do potęgi 1 drugiej. To oznacza pierwiastek stopnia drugiego z 81, a to się równa 9. I podpunkt F z tego przykładu 243 do potęgi minus 1 piątej. 243 do potęgi minus 1 piąta to się równa. Najpierw pozbywamy się minusa, czyli bierzemy odwrotność. 1 nad 243 do potęgi 1 piąta, ale wiemy, że do potęgi 1 piąta to znaczy pierwiastek stopnia piątego, czyli otrzymujemy 1 nad pierwiastek stopnia piątego 243. No i teraz jest pytanie, Jaka liczba podniesiona do piątej potęgi daje wynik 243? Myślę, że domyślamy się, że jest to 3. 3 razy 3 jest 9, razy 3 27, razy 3 81 i razy 3 243. W związku z tym wynik jest 1/3. Kolejny przykład, który będziemy rozwiązywać, to jest przykład C z zadania 3.101. Można już zacząć się zastanawiać, a ja zmażę tablicę w tym czasie. Nie zapisuję numerów zadań, żeby nie marnować miejsca na tej małej tablicy. Gotowe. To jest tak, w nawiasie 1/64 do potęgi minus 2/3. 1/64 do potęgi minus 2/3. To się równa. Tradycyjnie najpierw pozbywamy się minusa przy wykładniku potęgi, czyli bierzemy odwrotność liczby 1/64, czyli 64 do potęgi 2/3. Ale to oznacza pierwiastek stopnia trzeciego z 64 i jeszcze do potęgi drugiej. No ale my wiemy, że pierwiastek stopnia trzeciego z 64 jest 4, 4 razy 16 i razy 4 64. Czyli otrzymujemy 4 do potęgi drugiej, a to się równa 16. I podpunkt F z tego samego zadania 81 625, 81 625 w nawiasie i za nawiasem do potęgi minus 0,75. 75 setnych. To się równa. No znowu mamy wykładnik ujemny, w związku z tym musimy najpierw pozbyć się minusa. Bierzemy odwrotność podstawy potęgi, czyli 625 81 do potęgi, no już bez minusa i możemy zamienić na ułamek zwykły 0,75, czyli do potęgi 3/4.
A to oznacza, może poniżej zapiszę, pierwiastek stopnia czwartego, pierwiastek stopnia czwartego z 625 81 do potęgi trzeciej. Pierwiastek stopnia czwartego z 625 to się równa 5, a pierwiastek stopnia czwartego z 81 to się równa 3. 3 w nawiasie i do trzeciej. Następnie potęgujemy do trzeciej potęgi, czyli 5 do trzeciej 125, 3 do trzeciej 27. I tak zostawiamy, to jest wynik w naszym przykładzie. Kolejne zadanie, zadanie 302 na tej samej stronie, podpunkt B, ale zanim zaczniemy go rozwiązywać, to powiem, że własności, które poznaliście w gimnazjum już dotyczące potęg o wykładniku naturalnym, całkowitym, działają również dla potęg o wykładniku wymiernym. Pokrótce przypomnę, to jest własność dotycząca mnożenia potęg o tych samych podstawach, dzielenia potęg o tych samych podstawach, potęgi potęgi, mnożenia potęg o tych samych wykładnikach i dzielenia potęg o tych samych wykładnikach. Te własności działają, korzystamy z tych twierdzeń i tutaj w tym przykładzie też będziemy korzystać właśnie z tych własności. 5 do potęgi minus trzeciej razy 125 do potęgi 2 trzecie i razy 625 do potęgi 5 czwartych. Aby korzystać z tych własności, staramy się zapisać wszystkie potęgi jako potęgi tej samej liczby. W wypadku tych liczb tutaj domyślam się, że będzie to piątka w podstawie, czyli 5 do minus trzeciej przepisujemy. Zamiast 125 napiszemy 5 do potęgi trzeciej.
I jeszcze za nawiasem do potęgi 2 trzecie razy. Zamiast 625 zapisujemy 5 do potęgi czwartej w nawiasie. 5 do potęgi czwartej i jeszcze do potęgi 5 czwartych. 5 do minus trzeciej przepisujemy ponownie. Natomiast dalej mamy potęgę potęgi i pamiętamy, że wtedy wykładniki mnożymy, czyli 3 razy 2 trzecie to jest 2. Otrzymujemy 5 do drugiej razy. Dalej znowu jest potęga potęgi, czyli 4 razy 5 czwartych to 5, czyli 5 do potęgi piątej. I teraz znana dobrze własność, mnożenie potęg o tych samych podstawach. Podstawa pozostaje bez zmian, wykładniki dodajemy, czyli otrzymujemy 5 do minus 3 plus 2 to minus 1 i dodać 5 to 4, czyli 5 do potęgi czwartej, a 5 do czwartej to 625. Kolejny przykład, który rozwiążemy, to przykład D z tego samego zadania, czyli 302. Już marzę tablicę. 3 i 1 trzecia razy 27 do potęgi 2 trzecie razy 3 do minus drugiej, zamknąć nawias i za nawiasem do 3 nad minus 4. To się równa. I zamienimy 27 na potęgę trójki, czyli 3 do 1 trzeciej przepisujemy. 27 to 3 do trzeciej w nawiasie i jeszcze do 2 trzecich razy 3 do minus drugiej i za nawiasem do, możemy napisać minus 3 czwarte, bo to to samo. To się równa 3 do 1 trzeciej razy 3 do trzeciej i do 2 trzecich. Mnożymy wykładniki, czyli to jest 3 do drugiej razy 3 do minus drugiej i za nawiasem do minus 3 czwartych. To się równa. W nawiasie mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykładniki dodajemy. Czyli mamy tak, minus 2 dodać 2 to jest 0 i plus 1 trzecia, czyli 3 do 1 trzeciej.
3 do 1 trzeciej w nawiasie, za nawiasem do minus 3 czwarte. To się równa. Tutaj mamy potęgę potęgi, mnożymy wykładniki, trójki się skracają i otrzymujemy 3 do potęgi minus 1 czwarta. Pozbywamy się najpierw minusa z wykładnika, czyli to jest 1 nad 3 do potęgi 1 czwarta, a to się równa 1 nad pierwiastek czwartego stopnia z 3. I kolejny przykład na następnej stronie. Mamy zadanie 303, przykład D rozwiążemy. 36 razy pierwiastek, 36 razy pierwiastek stopnia szóstego, a pod pierwiastkiem 6 pierwiastków z 6, to się równa 36 to 6 do drugiej razy, pozbędziemy się tego większego pierwiastka, czyli zapiszemy w nawiasie to, co jest wewnątrz pod tym pierwiastkiem, 6 pierwiastków z 6 i za nawiasem do potęgi 1 szósta, to się równa 6 do drugiej razy, w nawiasie mamy 6 razy 6 do potęgi 1 druga i za nawiasem do 1 szóstej, to się równa 6 do drugiej razy, w nawiasie jest 6 do potęgi pierwszej razy 6 do potęgi 1 druga, czyli wykładniki dodajemy 1 plus 1 druga, czyli 3 drugie, 6 do 3 drugie i za nawiasem do potęgi 1 szósta. To się równa 6 do drugiej przepisujemy, a dalej mamy potęgę potęgi, mnożymy wykładniki, tutaj się nam trójki skrócą i zostanie 6 do 1 czwartej. 6 do 1 czwartej, a to się równa 6 do 2 i 1 czwarta, czyli 6 do 9 czwartych. 6 do potęgi 9 czwartych to jest wynik w tym przykładzie. Aha, to jest tak, 3 do potęgi 1 druga razy 3 do potęgi 1 druga. Dodać 32 do 1 drugiej razy 2 do 1 drugiej.
To się równa. Mogę tutaj skorzystać z własności dotyczącej mnożenia potęg o tych samych wykładnikach. To wiemy wtedy, że podstawę mnożymy w nawiasie, a za nawiasem zapisujemy tenże wykładnik, czyli to by było 3 razy 3 i za nawiasem do 1 drugiej dodać w drugim nawiasie 32 razy 2 i za nawiasem do 1 drugiej. Czyli otrzymuję 9 do 1 drugiej, dodać 64 do 1 drugiej. A to się równa, no wiemy, że 9 do 1 drugiej to znaczy pierwiastek drugiego stopnia z 9, czyli 3. Dodać pierwiastek drugiego stopnia z 64, czyli 8. I dodaję, czyli mam wynik 11. I kolejny przykład. Przykład F z tego samego zadania, czyli 307. 4 do potęgi 1 trzecia razy 16 do potęgi 1 trzecia. Dodać 3 do potęgi 1 trzecia razy 9 do potęgi 1 trzecia. Przykład podobny jak poprzedni. Też korzystamy z własności dotyczącej mnożenia potęg o tych samych wykładnikach, czyli mam w nawiasie 4 razy 16 do 1 trzeciej dodać 3 razy 9 w nawiasie do 1 trzeciej. To się równa 4 razy 16 jest 64, 64 do potęgi 1 trzecia, dodać 3 razy 9, 27 do potęgi 1 trzecia. To się równa pierwiastek trzeciego stopnia z 64, czyli 4. Dodać pierwiastek trzeciego stopnia z 27, czyli 3. I otrzymuję wynik 7. I kolejny przykład, może już ostatni, na stronie 81 zadanie 309, przykład H. 2 do potęgi 4,5, ale myślę, że zmażę tablicę, żeby mieć miejsce.
Tak. 2 do potęgi 4,5 odjąć 12 razy 2 do potęgi 0,5. To się równa. Cały czas mamy na myśli własności potęg, które znamy. Dlatego też staramy się, jeżeli tylko jest taka możliwość, zapisywać liczby w postaci potęg o tych samych podstawach lub tych samych wykładnikach. I tutaj widzimy, że jest 12, a 12 to 3 razy 4, a 4 damy radę zapisać jako 2 do drugiej. I tak zrobimy. Czyli 2 do potęgi 4,5 przepisujemy, a zamiast 12 piszemy 3 razy 2 do drugiej, no i jeszcze razy 2 do 0,5. To się równa 2 do potęgi 4,5 przepisujemy, odjąć 3 razy. Tutaj mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, wykładniki dodajemy, czyli otrzymujemy 2 do potęgi 2,5. I teraz no my nie umiemy tego odjąć, ale jeżeli nie umiemy odjąć, to jest taki sposób, że wyłączamy wspólny czynnik przed nawias, czyli wyłączymy przed nawias 2 do potęgi 2,5. I teraz w nawiasie otrzymamy 2 do pewnej potęgi. I teraz do jakiej potęgi? No, musimy wpisać tu taki wykładnik, żeby po wymnożeniu tego przez to otrzymać z powrotem 2 do potęgi 4,5. Ale my wiemy, że jak mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki dodajemy, no czyli to znaczy, że tutaj ma być 2 do drugiej, tak? Bo 2 do 2,5 razy 2 do drugiej to jest 2 do 2,5 plus 2, czyli 2 do 4,5. Odjąć, no z tego składnika to już zostało wyciągnięte przed nawias, czyli zostaje jeszcze trójka. I otrzymujemy 2 do 2,5 razy, w nawiasie jest 4, odjąć 3, to daje nam 1, czyli wynik jest 2 do 2,5. Można zapisać 2 do 5 drugich.
Na tym kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Serdecznie dziękuję. Proszę, pamiętajcie o subskrypcji i o dzwoneczku. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.